Taniec towarzyski, emocje i pasja zaklęte w ruchu. Dla jednych niesamowity spektakl, ale dla drugich może być wielkim stresem. A w dzisiejszym odcinku w restauracji Impresja witamy Wojtka i Julkę. Witam Was serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie no, o Waszym talencie, o Waszej pasji, więc pierwsze pytanie, jakie mogę Wam zadać, jest w sumie najprostszym, czyli jak to się zaczęło?
No na przykład u mnie zaczęło się to od baletu. Moim, moim pierwszym tańcem to był balet. Gdy miałam pięć lat, zapisałam właśnie się na balet. Później, gdy poszłam do szkoły, odnalazłam właśnie zajęcia z tańca towarzyskiego. Yy, I stwierdziłam, że jednak to bardziej mm, gra mi w duszy. I stwierdziłam, że jednak pójdę w kierunku tego tańca towarzyskiego.
Super, Wojtek, jak u Ciebie to wyglądało?
Znaczy się, jak miałem pięć lat, to pierwszy poszedłem w tańce ludowe. No i nadal tańczę, lecz um, mój brat tańczy też w towarzyskich. I zobaczyłem, że to jest bardzo fajny właśnie taniec i mi też się to spodobało, więc chciałem po prostu też tańczyć. No i to teraz tak zostało.
A jak to się stało, że jesteście razem w jednej parze? No bo na pewno mieliście jakieś inne podrygi z innymi ludźmi, którzy tańczyli. Dobraliście się sami, może ktoś na to wpłynął?
Yy, my, ja na początku tańczyłem z taką inną partnerką, ale ona potem urosła, no i no niestety. A potem też pani trenerka nas tak, no że tak powiem, związała tanecznie o. I no tak tańczymy razem.
A ciężko było się Wam jakby przywiązać, jakby tą parę zgrać?
No, to zawsze jest ciężkie. Każda para ma takie swoje wzloty i upadki w takim tańcu, bo to raz oczywiście się ktoś lepiej dogaduje, raz gorzej. Yy, na ten moment jest lepiej, chociaż były też gorsze momenty, ale teraz już yy, lepiej nam się dogaduje.
A początki były ciężkie właśnie w parze?
No mieliśmy też takie czasami spory, czasami też o układ, czasami nie o układ. No takie były spory, to że jest o wiele lepiej.
Co możecie uznać za wasz taki największy sukces w parze na przykład?
No, udział w takiej największych yy, turniejach w Polsce, na przykład wiele razy jechaliśmy na Mistrzostwa Polski, to jest już, są takie prestiżowe turnieje bardzo. To były takie nasze najlepsze występy w tańcu towarzyskim. Oczywiście jeździmy też na mniej prestiżowe turnieje, na których też zdobywamy bardzo dobre miejsca. No,
Turnieje turniejami, ale jak łączycie właśnie ze sobą i szkołę, naukę, no bo jeszcze się uczycie, prawda? I treningi, właśnie wyjazdy, bo ogólnopolskie konkursy no, na, w naszym miasteczku raczej nie są.
No, jest to trudne. Trzeba pogodzić, że na przykład weekend jest dla tańca, a na przykład, na, znaczy tydzień jest dla tańca, a weekend na, na przykład dla nauki. Bo oczywiście w tygodniu nie mamy za, bardzo, za dużo czasu, żeby właśnie poświęcić y, go dla nauki. Więc naprawdę trenujemy w tygodniu od poniedziałku do piątku od razu po szkole i wracamy o dwudziestej do domu, więc już jesteśmy tacy zmęczeni, że raczej na tą naukę nie ma czasu. Yy, turnieje też nie są blisko, bo czasami musimy też jechać z rana trzy godziny do jakiegoś miejsca. Yy, ale jakoś to tak da, tak da się pogodzić, że jakoś razem dajemy radę. I
I możecie być z siebie dumni na pewno. Podziwiamy Was. Chciałabym też wiedzieć, jak wyglądają Wasze treningi. W jakiej częstotliwości one się odbywają, jak sobie na nich radzicie, na czym się skupiacie.
No, na przykład we wtorki mamy trening z trenerami z Wrocławia. Um, mamy wtedy standard. Um, I na tych treningach mamy też lekcje prywatne. Yy, na przykład po, po lekcjach prywatnych sobie ćwiczymy na przykład to, co było na lekcjach prywatnych. Jakieś informacje, mm, no różne rzeczy, tak? Co na przykład ramę, jak mamy, robimy, to ćwiczymy ramę i takie podstawowe rzeczy.
A męczą Was te treningi, czy raczej y, dają Wam taki power, że macie, chcecie się Wam i macie taki fan z tego?
yy, no, czasami jesteśmy bardzo zmęczeni po treningu, że naprawdę jak przychodzimy do domu, to tylko chce nam się spać. Ale tak, czasami są takie też bardzo fajne treningi, że chcemy bardziej jechać na turnieje, tak, jesteśmy bardziej... Mm, tak,
Napompowani dobrą energią.
Tak.
tak, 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 właśnie.
Powiedzcie mi, na co Wy najczęściej zwracacie uwagę na treningach? Czy jest na przykład na muzykę, czy na ruchy, czy może na emocje, mimikę? Na co kładziecie największy nacisk?
Na treningach na wszystko, to trzeba się skupiać na wszystkim, ale na przykład jak przychodzimy sobie sami na trening, na przykład mówimy, skupiamy się dzisiaj na przykład na czaczy i w czaczy mamy zrobić to, to i to. I cały trening skupiamy się na tym i dlatego później można przez to, że jak się skupimy na jednej rzeczy, to robić później postępy w tym na przykład tańcu. Ale skupiamy się na wszystkim, nad y, buzią, nad pracą właśnie, y, nad uśmiechem, żeby też się bardzo uśmiechać na turniejach, to też jest bardzo ważne. No, na krokach, na stopach, tam taniec towarzyski jest bardzo precyzyjnym tańcem. Tam się trzeba skupiać nad wszystkim. No, też nad, czy tańczymy w rytmie, bo to też jest ważne.
Yy, nie wiem, co jeszcze.
Chciałabym się też spytać o waszą trenerkę, no bo ktoś musi was szkolić, a słyszałam bardzo dużo e, właśnie z waszych ust dobra na temat e, pani Jagody. To opowie o pani Jagodzie. Kilka zdań.
Yy, Pani Jagoda jest naszą trenerką od małych lat. Od początku się u niej szkoliliśmy. Jest taką naszą drugą mamą taneczną. Yy, tak samo jak inni trenerzy, którzy też są i z Wrocławia, i z Warszawy też czasami do nas dojeżdżają. No, to są tacy nasi po prostu, no też możemy porozmawiać z nimi o różnych rzeczach, problemach. No tacy nasi drudzy rodzice.
Super. Też jak jeździcie właśnie na różne konkursy, jest potrzebny strój, co jest bardzo ciekawym dla mnie tematem jako kobiety, dla ciebie jako dziewczyny też pewnie bardzo ważnym, więc jak wyglądają wasze stroje, który jest wasz może ulubionym strojem, a też ile kosztują, bo też jest to bardzo ciekawy temat.
No, my na przykład już mamy stroje zdobione, że na przykład z diamentami. Yy, Julia na przykład ma suknię standardu, ma dużo diamentów, normalnie świeci się dosłownie. W łacinie też ma od, z diamentami. Ja mam też koszulę do łaciny z diamentami. Ym, ja w standardzie tańczę w fraku. Ym, w fraku się ciężko tańczy, ale też na początku jest takie dziwne uczucie, ale potem już jest tak fajnie.
Ja tańczę w dwóch sukienkach. Zawsze stroje dzielimy na latynoamerykańskie i standardowe. Ja mam sukienkę do standardowej taką długą, bardziej balową, a do latyno, latynoamerykańskich tańców są bardziej takie powycinane, takie ostre. Obydwa style tańca bardzo lubię. Też musimy mieć buty. Jedne do tańców latynoamerykańskich, a drugie do tańców standardowych. Buty musimy wymieniać co dwa trzy miesiące, akurat my jako partnerki. Bardzo szybko nam się niszczą. Oczywiście są na obcasach. Z wiekiem po prostu też mamy wyższe te obcasy. Partnerzy też mają mm, buty na obcasie, ale oczywiście niższym niż my. No, nie wiem. Naprawdę są bardzo piękne te stroje i to też jak byłam mała, to mnie właśnie urzekło w tym tańcu. Bo jako mała dziewczynka bardzo mi się spodobały te stroje i ma...
I też w nich wyglądasz cudownie, no naprawdę.
i Marzyłam o tym, żeby też takie kiedyś mieć, bo jako mała dziewczynka, bo bez tych diamentów takie mniej, bar- takie mniej wyzywające po prostu, a teraz już są takie wow, świeci to wszystko i tak bardzo ładnie.
Będzie na pewno widać na zdjęciach, które ja obserwowałam dosłownie y, przed wywiadem. Więc chciałabym też spytać Ciebie o makijaż, bo to też jest dosyć ważna część stroju i Twojego imidżu, no bo wyglądają naprawdę pokaźnie te makijaże Twoje.
Yy... Makijaż też jest taki bardzo robiony mocny, taki wyrazisty, bo oczywiście jak tańczymy, to musi go z dala być widać, dlatego są takie mocne. Yy... Maki- można na przykład, jak idziemy na turniej, to zawsze przed turniejem umawiam sobie firmę, która właśnie oferuje fryzurę plus makijaż. I też na tym turnieju trzeba się stawić kilka godzin wcześniej, żeby właśnie takie, taka, taka firma mi zrobiła właśnie taki makijaż. Ale czasami jak yy, nie ma takich usług, takich firm na turnieju, to wspomaga nas w tym pani Jagoda i też czasami nas uczesze lub pomaluje.
A sama kiedyś malowałaś się właśnie na jakiś turniej?
Yy, nie, na razie boję się, to znaczy nie boję, ale no jest, dla mnie to będzie trudne, by było trudne. Czasami ćwiczę w domu, ale na razie się nie podejmę tego, żeby <laughs> pomalować się sama na ten turniej.
Dobrze, rozumiem, no ale myślę, że na pewno w przyszłości sobie dasz radę. Tak, tak. Jesteście bardzo utalentowani, więc też chcę spytać Was o stres, bo myślę, że to też jest nieunikniona część jakichkolwiek konkursów. Więc jak to wygląda ten stres? Czy jest przed, w trakcie, czy po? I czy macie jakieś swoje sposoby na przykład na ten stres?
No, stres nam oczywiście zawsze dotrzymuje, jakby towarzyszy.
Kroku.
Na turnieju właśnie szczególnie, bo przed turniejem się stresujemy, na przykład, czy mamy wszystko do stroju, czy coś zrobiliśmy nie tak, czy wszystko będzie dobrze. No potem jak już tańczymy, to już nie ma stresu bardziej. Przynajmniej u mnie, nie wiem jak u Julii, ale też chyba nie masz, nie?
No, na większych takich prestiżowych, y, prestiżowych turniejach oczywiście zawsze mam stres, bo to jednak jest już taki turniej, że po prostu no, stres zawsze tam gdzieś towarzyszy, ale z wiekiem jest on coraz mniejszy, bo oczywiście stres się pojawia też wtedy, kiedy myślimy, jak zdobędziemy o innych parach, ale też czy zdobędziemy to pierwsze miejsce, bo na przykład zawsze chcemy jak najlepiej wypaść na turnieju, jak najlepsze miejsce zdobyć i zawsze kiedyś takie myśli bardziej mi towarzyszyły, ale że jak nie będę miała pierwszego miejsca, to co wtedy?
O innych parach.
A teraz się bardziej tego nauczyłam, że no to nic, poćwiczymy, yy, Ale wcześniej to mnie bardzo stresowało, bo oczywiście no jak najlepiej, no
Chciałabyś po prostu najlepsza być podczas konkursu. No to właśnie jest ten stres, radzicie sobie już z nim. To kto was najbardziej wspiera w tym, kto może z wami jeździ na te konkursy, albo skąd macie taką otuchę?
na pewno od rodziców. Rodzice bardzo nas wspierają w tym, w tej pasji. Moi też, Wojtka na pewno też. Wożą nas na turnieje, kupują stroje, które są naprawdę bardzo piękne. Trenerzy oczywiście również są dla nas też dużym wsparciem na turniejach. Też dużo razy z nami jeżdżą i też mówią, co poprawić jeszcze przed wejściem na parkiet czasami. Tak, to są takie najba- naj... osoby, które najbardziej nas w tym wspiera- wspierają.
A jak znajomi, jak reagują na to, że a jedziecie na turniej i zdobyliście pierwsze miejsce?
No, gratuluję oczywiście dla moich znajomych, to też jest takie wow, że tańczę, tam też oglądają filmy. No, zawsze mi gratulują i mówią, że jak ja pięknie tańczę i w ogóle, no, miło mi, jak to po prostu słucham, tak.
No a ciebie chwalą, Wojtek?
No tak, czy to jest tak, że przyjeżdżam na przykład z turnieju i się na przykład pytam, czy może gdzieś byliśmy, czy tańczyliśmy na przykład na jakimś turnieju, mówię, że tańczyliśmy, takie, takie miejsce zajęliśmy. No i pokazuję na przykład jakieś filmiki ze standardu, z łaciny i mówią, które miejsce, które miejsce, mówię, które miejsce, no i gratulują, tak.
No mogę szczerze przyznać, że miałam przyjemność, żeby właśnie Julka z Wojtkiem tańczyli na mojej osiemnastce i zrobiły, zrobili niemałe show. Wiele gratulacji. Myślę, że zdobyliście też po tym występie, który może był nie aż tak liczny jak wasze konkursy czy turnieje, ale no był naprawdę bardzo, bardzo piękny. Mogę to przyznać z ręką na sercu. No, więc moi drodzy, czy my będziemy się już powoli zbliżać do końca, ale jedno najważniejsze pytanie tutaj pozostaje w naszej konwersacji. Jak wyglądają turnieje?
Yy... Jest to naprawdę duża sala. Tańczymy zawsze na takim parkiecie, która jest ozdobiona światłami, różnymi ozdobami. Yy, No, po prostu są też sędziowie, którzy nas oceniają. Po prostu, no, ta wielkość nawet czasami tej sali to też jest stres, powoduje jeszcze większy. Yy... No, turniej to jest taki moment, że po prostu przygotowujemy się na niego cały czas. Yy, cały czas właśnie dążymy do tego, żeby jeździć jak, jak najlepsze te turnieje. No i Ćwiczymy do tego, żeby właśnie zdobyć jakieś tam mistrzostwo w przyszłości Polski, a nawet może i świata. Ale to, to jest marzenie na taki...
Czego Wam życzę? <laughs>
Jak, jak będzie, tak, ale no, jak będziemy ćwiczyć, to będzie to do osiągnięcia w przyszłości.
Dalszy plan. Trzymam za Was bardzo mocno kciuki. Mam wrażenie, że na pewno widzowie Was pokochają i również będą Wam wspierać, więc czego Wam mogę życzyć? No tego rozwoju, żebyście byli otwarci y, na przyszłe konkursy, żebyście się dużo uśmiechali, byli sobą, bo jesteście naprawdę cudowni i utalentowani, więc no. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję widzom i do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka!